Hejka, widzowie, dzisiaj jest taki nietypowy film, bo jestem w hotelu Solinka w Bukowie, w Bukowcu. Jestem o, na drugim piętrze. Dzisiaj pogoda coś się psuje, bo chyba będzie burza zaraz, ale to nic, to jest boisko, taka wiata tam jest. Wczoraj tam mieliśmy kiełbaskę. Tutaj są balkony, o, tam są kolejne. Są krzesełka, parapet, okna. Yy, o, to jest balkon. Ja mam pokój trzydzieści trzy na drugim piętrze. Zaraz wam pokażę pokój, wszystko. O, yy, tylko światło może zaświecę, żeby być pewnym, że może coś tam będziecie lepiej widzieć. Czekajcie, jak nie będzie widać. O, tutaj korytarz, pokoje. O, pokój trzydzieści trzy. No i tutaj się schodzi schodami, są tylko schody. Hop. Więc wchodzimy. Ja tu jestem do środy. Zamykam się tak, żeby mi teraz nikt nie wszedł na film. O, pokój trzydzieści trzy. Pierwsze co wam pokażę, łazienkę. <laughs> Kibel, zlew, lustro. No i prysznic, dywanik, hop, drugi, grzejnik jest zimny, nie działa. Yy, dobra, więc łazienkę mamy. Tutaj co mamy? No, szafa, hop. Jakaś taka, nie wiem, dziwna. Tutaj do drugiej szafy nawet, wow, nie zaglądałem. Ja jestem z mamą. Yy, tutaj mamy mapę, tu jest już pokój, telewizor. Krowa jest, Uno flip, łóżko, ja dzisiaj śpię na tym łóżku, łóżku. Yy, tutaj o, i to łóżko tak, takie twarde jak dla mnie. O, tutaj o, poduszka taka fajna, fioletowa, z fajnym dotyku, o, tak jakiś materac, nie wiem. Dobra. O, dzisiaj tu mama będzie spać. O. Dobra, jeszcze dzisiaj pewnie pójdziemy na rzekę. Czekajcie, ja wam pokażę, gdzie my jesteśmy. O, Bukowiec jest tutaj. Tu wczoraj jechaliśmy autokarem. No, gdzieś ponoć tutaj mamy gdzieś Polańczyk, znaczy nie do Polańczyka, tylko gdzieś na jakąś solinkę, nie wiem, gdzieś tutaj. O, jawor! Wow! Co to za jawor? Ho, ho! O, to jest ta lampka. Tutaj jest lesko i tutaj mamy pojechać na basen. Y, te huzele widziałem po drodze, jak jechaliśmy.
Ale tego jawora to się w sumie nie spodziewałem. Czekaj, gdzie on teraz był? Yy, no nieważne, ale... A tu. Jawor. <laughs> Polańczyk, więc ja jestem Bukowiec. No, telewizor. Hop. Mamy dywanik, łóż-, łóżko trochę skrzypi, ale mama ma, ma inną pościel w ogóle. Hop, y, ma teraz inny, zielony, więc ja dzisiaj tu śpię. O, krowę nawet mogę dać sobie tutaj. O, gra się spała, ale trudno. Parapet jest, okna się otwierają, tylko jedno. Obrazy, hop. No i mamy kolegę komara. Y, tutaj są trzy lampki, hop, hop. Y, gniazdka są jedno, drugie. Y, no tutaj nasze rzeczy. Hop, hop. No. No i to chyba tyle. Też dawno filmu nie nagrywałem, więc zapomniałem, a nagram coś. O, tutaj są szeregówki. W każdym po prostu pokoju jest balkon, no tutaj sobie można biegać. No, wiatr jest ciągle, bez przerwy. No. No i tu jest mój pokój trzydzieści trzy, drugie piętro. Hotel Solinka, krzesło, sobie tutaj często siedzę. Jeden minus, że w ogóle nie ma windy, nie wiem czemu. Już mi nogi bolą, mam dosyć windy. To łóżko jest dla mnie za niskie, za twarde. A zobaczę, jak będzie na tym. W sumie czekajcie. Nie, w sumie to też jest twarde. I takie, no... Też niskie. Jedzenie dobre. No. W środę wracamy do domu. I w czwartek pewnie będzie Paradise City. Teraz tam mama robi anioły, jakieś tam warsztaty. Ja nie robię, bo się mało znam na aniołach. Yy, droga przebiegła fajnie. Yy, no i co? Chyba wszystko wam pokazałem. Jeszcze nagram shorta z rzeki Solinki. Tylko nie obiecuję, czy dzisiaj pójdziemy, zobaczymy. No i co? Niech widzowie siedemdziesiąt procent, czy tam ileś, nie pamiętam dokładnie, sprawdzam, wtedy to było jeszcze siedemdziesiąt procent, którzy nie subskrybują kanału, nie zasubskrybują, bo chyba nie wiem, dwanaście subskrybuje, czy tam ileś, nie wiem, muszę dokładnie popatrzeć. No chmurki takie średnie.
No, tam wiata, wczoraj byliśmy w niej. No, no sobie można chodzić, grać w kosza. Nawet pies wczoraj grał w kosza, <laughs> noskiem odbijał piłkę. No, no to widzimy się pewnie. Może dzisiaj nad Solinką, rzeką, nie wiem, tam będzie film, czy short, nie wiem. Zobaczę, no i co? Hej.